Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Pokój zamieszka, kiedy Pan przybędzie. W adwentowej refleksji, w skupieniu, w ciszy wyczekiwania na wigilijną gwiazdę, do każdego gorącego i otwartego serca niech przyjdzie Pan i umocni nas swoim pokojem, byśmy mogli go rozdawać wszędzie tam, gdzie niepokój. Niech się weseli święty, bo bliski jest zwycięstwa. Niech się raduje grzesznik, bo dane jest mu przebaczenie. Niech powróci do życia poganin, bo do życia jest powołany. W małym, świętym dziecku Bóg daje nam zbawienie. Niech gwiazda betlejemska zwiastuje nam sercu na nowo tę dobrą nowinę. Niech się rozraduje serce i uwierzy Jezusowi. Życzę, aby nowonarodzony Chrystus obudził w nas to, co jeszcze uśpione, ożywił to, co jeszcze martwe. Niech światło Jego słowa prowadzi nas przez życie do wieczności. Niech Bóg błogosławi Was i Waszą rodzinę, a święta rodzina niech przypomina o tym, jak ważne są dla Was więzi bliskich. Niech narodzenie Jezusa przypomina Wam o tym, że każdy z nas jest ważny i umiłowany przez Boga. Niech modlitwa i wiara dodadzą Wam siły i otuchy, a szczęście i zadowolenie towarzyszą Wam każdego dnia. Dziękuję z całego serca za wspólnie spędzony czas. Prosimy o umieszczanie intencji i życzeń poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!